Cześć! Właśnie zobaczyliście, jak odpalam FSO 125p z silnikiem diesla. Tak, to nie jest pomyłka, bo może nie wszyscy wiecie, ale w fabryce pod tym szyldem takie samochody były produkowane. A jeśli już mowa o fabryce samochodów osobowych właśnie, to mam dla Was informację o ciekawej ofercie, którą jak zawsze przygotowało DeAgostini. Legendy FSO, bo tak nazywa się najnowszy twór od tego wydawnictwa, to unikatowa kolekcja z kultowymi modelami samochodów w skali 1:43, wiernie odwzorowująca oryginalne samochody, które powstały w fabryce na Żeraniu. Oprócz seryjnych aut znajdziemy tu również modele specjalne czy prototypy takie jak na przykład POLONEZ JAMNIK. Ja sam zamówiłem już prenumeratę całości i kiedy przyszły do mnie pierwsze numery, to powiem Wam szczerze, że byłem pod wrażeniem jakości ich wykonania czy wierności w odwzorowaniu wszelkich detali takich jak choćby klameczki, lusterka, kolory, rejestracje czy znaki fabryczne tych pojazdów. Warto dodać, że kolejnym w mojej ocenie genialnym akcentem jest fakt, że wszystkie modele umieszczono na specjalnych podkładkach ekspozycyjnych, które jeszcze lepiej podkreślą prezencję całej kolekcji na Waszych półkach czy w specjalnych gablotach. I teraz przechodząc właśnie do zamówienia prenumeraty, możecie to zrobić poprzez link, który teraz wyświetla Wam się na ekranach, a który również dodam w opisie filmu, używając dodatkowo kodu FSOPROMO, co pozwoli Wam zaoszczędzić czas, ponieważ kolejne numery przysyłane będą bezpośrednio do Waszego domu i pieniądze, bo wysyłka kolejnych modeli w prenumeracie zawsze jest darmowa, a ponadto od numeru trzeciego zapłacicie za nie 10 zł mniej względem ceny, która obowiązuje w sklepach stacjonarnych. Jakby tych plusów było mało, to zamawiając prenumeratę otrzymacie dodatkowe prezenty. Segregator na zeszyt z kolekcji, dwa plakaty z samochodami, retro czapka z daszkiem i notatnik oraz brelok FSO. Dla tych jeszcze, którzy dodatkowo chcieliby wzbogacić swoją prywatną kolekcję, przygotowana została również oferta premium, w której znajdziecie kilka dodatkowych modeli. Ale o tym i o wszelkich szczegółach doczytacie w linku, który dodam w opisie filmu. A teraz zapraszam do dalszej części materiału. Cześć, witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Artur Szafran i dzisiaj pokażę Wam troszeczkę więcej na temat ostatniego zakupu do oferty Szafran Inwestycje, a mianowicie o FSO 125p 1.6D. Tak, 1.6D oznacza to diesel dosłownie w tym samochodzie. Wiem, że dla niektórych może być to szok, że w samochodzie marki FSO 125p, bo tak już trzeba powiedzieć, było to w 1986 roku, kiedy to właśnie FSO utraciło już prawo do użytkowania logo Fiat, że w tej właśnie fabryce wypuszczono taki samochód z silnikiem diesla. Mój kolega kiedyś opowiadał mi, że założył się z kimś kiedyś, że nie było Fiata z silnikiem diesla i przegrał dobrą flaszkę, kolokwialnie mówiąc.
Także słuchajcie, takie samochody występowały, takie samochody były, tylko było ich po prostu bardzo mało, bo około 100 sztuk, a dzisiaj jeden z nich zobaczycie u mnie właśnie na kanale, ponieważ taki samochód niedawno udało mi się zakupić i trwają prace, które mają na celu przywrócenie go do pełnej sprawności, do pełnej użyteczności. I zaraz opowiem Wam, co w tym samochodzie w ostatnim czasie zostało przez nas wykonane, także zostańcie ze mną i dziękuję, że jesteście. Jak widzicie, samochód bardzo fajnie teraz zapala, bardzo fajnie silnik chodzi, a to za sprawą tego, że poczyniliśmy pewne prace, które mają na celu usprawnić ten samochód i przywrócić go do pełnej, tak jak mówię, sprawności. Na razie skupimy się właśnie w tym samochodzie na mechanice. Nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, ponieważ ten klekot jest dosyć, dosyć silny, dosyć głośny. I zobaczcie, jak to tutaj wygląda od góry. Zgaszę go może na chwilę, żeby było mnie lepiej słychać. I teraz przejdziemy do tego, co w tym samochodzie w ostatnim czasie zrobiliśmy. Opowiem Wam o tym. Nie nagrywałem zbyt dużo, ponieważ były to mozolne prace. Też a propos ostatnich wydarzeń na świecie, do tego nagrywania jakoś nie było nastroju. No ale cóż, trzeba działać pomimo wszystko i trzymać kciuki, żeby było wszystko ok. Słuchajcie, tutaj jak widzicie mamy wtryski i któryś z tych wtrysków lał, był przymoczony i właśnie teraz patrzę i zwracam uwagę na to, czy on dalej jest przymoczony, ponieważ wymieniliśmy tutaj przewód, który był nieszczelny i który lał, więc być może to nie wtrysk był uszkodzony, a właściwie nie podkładka pod wtryskiem, tylko właśnie ten przewód. Na razie widzę, że tutaj jest sucho, więc być może będzie ok. Tutaj jak widzicie mamy pokrywę zaworową i oczywiście wymieniliśmy uszczelkę pod nią, wszystkie uszczelniacze, także tutaj powinien być spokój. Tutaj mamy pokrywę rozrządu, oczywiście wymieniliśmy pasek, bo tamten ostatni, jeszcze nie zmieniłem sobie naklejki, zobaczcie, był wymieniany w 2019 roku. I pasek też był po oznaczeniach z 2019 roku, natomiast było widać po jego strukturze, że jest dosyć spękany i nie wiedzieliśmy właśnie, czy on tak ma wyglądać, czy jest po prostu spękany, więc postanowiliśmy, że ten pasek tutaj wymienimy. Wyjechaliśmy całym silnikiem do góry, wymieniliśmy też tutaj simmering, uszczelniacz na wale z przodu, ponieważ był troszeczkę przypocony, a kiedy mieliśmy ten silnik już wyciągnięty, no to oczywiście był to mały problem, żeby to zrobić. Wyciągnęliśmy także skrzynię, wymieniliśmy w niej olej, wymieniliśmy całe kompletne sprzęgło i tutaj słuchajcie, ciekawostka, w tym samochodzie Sprzęgło jest oczywiście volkswagenowskie z tego właśnie silnika 1.6D, natomiast już łożysko oporowe na skrzyni jest jeszcze fiatowskie, więc takie tutaj ciekawe połączenia występują. Odkryliśmy też przy okazji właśnie tych wymian na przykład to, że tutaj oryginalny filtr oleju, który występował w tym silniku 1.6D, został zastąpiony troszeczkę krótszym filtrem, ponieważ zamówiliśmy oryginalny właśnie według specyfikacji filtr oleju i był on po prostu za długi. Po założeniu wadził tam o tamtą śrubę, którą macie za filtrem. Musieliśmy go wycinać, bo nie chcieliśmy już podnosić silnika do góry. Na szczęście nie mieliśmy jeszcze wtedy silnika zalanego olejem, więc wycięliśmy ten filtr i włożyliśmy ten właśnie krótszy o znaczeniu, czekajcie, żebym sobie przypomniał, OP 520. Tutaj słuchajcie, również zobaczcie, została taka przeróbka przez poprzedniego właściciela zrobiona, że został tutaj założony filtr po prostu paliwa na tym przewodzie zasilającym, a oryginalny uchwyt z filtrem został po prostu zaślepiony na krótko. I nie zdążyliśmy jeszcze wymienić tego filtra. Chcieliśmy też sprawdzić, co tutaj będzie lecieć w tej przelotce z baku, czy paliwo jest czyste, więc pozostało nam, zamówiliśmy jeszcze nowy filtr, musimy ten filtr tutaj wymienić, połączyć tutaj, żeby zasilanie paliwa szło przez ten odstojnik, który tutaj mamy, przez ten filtr. I jeszcze musimy dolać troszeczkę płynu chłodniczego, ponieważ nam brakło, ale te części wszystkie zamówiliśmy. Dzisiaj mamy poniedziałek rano, więc czekamy na dostawę. Musimy tutaj wymienić kilka opasek, które jeszcze gdzieś tam nie domagają i leją. I musimy zająć się, słuchajcie, zawieszeniem w tym samochodzie, ponieważ drążki, końcówki drążków i tego typu rzeczy są niestety w kiepskim stanie, więc to wszystko tutaj musimy powymieniać. Jak widzicie, akumulator jest nowy. Wał również założyliśmy po regeneracji, ponieważ tam krzyżaki nie domagały. Nie wiedziałem, czy tam ten wał jest prosty. Wcześniej tym samochodem nie jeździłem, więc nie ryzykowałem. Miałem akurat fajny wał po regeneracji, więc ten wał założyliśmy i to był dobry ruch, bo ten wał, który też poniekąd był dla mnie jedną wielką niewiadomą, chodzi bardzo fajnie, więc teraz nie ma z tym żadnych problemów. I zobaczcie na koła, tutaj mamy bardzo ładnie wyglądające opony na pierwszy rzut oka, natomiast są one z 2007 roku, nie będziemy ryzykować. Te opony również stąd wyjadą, pomalujemy mu felgi i założymy nowe opony, złożymy to zawieszenie, przeglądniemy hamulce, ponieważ przednie prawe, z tego co pamiętam, koło dosyć mocno trzyma i wtedy, kiedy to zrobimy, to samochód będzie już w pełni sprawny mechanicznie. Jeśli chodzi o jakieś tam blacharskie jego poprawy, na razie nie będę Wam tutaj zbyt wiele pokazywał. Nie będziemy się tym zajmować. Natomiast zwróćcie sobie uwagę na wnętrze, które tutaj jest oczywiście zakurzone. Natomiast jeśli chodzi o stan foteli, o stan deski, tutaj zobaczcie, jeszcze jest folia gdzieniegdzie oryginalna na tym dywaniku. Jest naprawdę w bardzo fajnym stanie ten samochód. Te fotele były od nowości pod pokrowcami. O, tutaj macie jeszcze pasek rozrządu stary.
Te fotele były od nowości pod pokrowcami, więc są naprawdę fajne, niepotargane, nieponiszczone. Czuć, że ten samochód ma 101 tysięcy faktycznego przebiegu, bo tutaj mamy drugą setkę, która mu idzie i widzicie, jest 1746 km. Także prawie 102 tysiące tego przebiegu ma ten samochód i naprawdę, słuchajcie, czuć po tym wnętrzu, że ten przebieg jest, to jest jego druga setka, nie jest ono zużyte. I tak samo, kiedy wyciągnęliśmy ten silnik do góry, mieliśmy okazję zobaczyć, jak tam wyglądają te wszelkie podzespoły, jak to wszystko się odkręca. Naprawdę nie jest to zużyte i podejrzewam, że to było pierwsze wyciąganie silnika tak naprawdę poza fabryką, którego my tutaj dokonaliśmy. Także naprawdę fajnie, że to się wszystko układa i naprawdę fajny samochód, słuchajcie. Mega, mega rodzynek. Nie postanowiłem jeszcze, co z nim będziemy robić. Natomiast tutaj już takie ogłoszenie dla widzów, którzy to oglądają. Być może ogląda nas też jakieś muzeum, coś w tym rodzaju. Jeśli bylibyście zainteresowani zakupem takiego samochodu od nas, no to jak najbardziej jesteśmy otwarci na oferty, składajcie je, zobaczymy, co tutaj, że tak powiem, uda się ustalić, czy też może jakieś wypożyczenie do muzeum, nie wiem, jak to się odbywa, jeśli taki egzemplarz miałby być gdzieś wystawiany. Także zapraszam do rozmów, myślę, że coś fajnego razem ustalimy. Teraz ten samochód odpalimy i jedziemy na krótką przejażdżkę tym samochodem. Zapraszam Was serdecznie. Tak więc słuchajcie, tak jak mówiłem, jazda tym samochodem jeszcze jest troszeczkę trudna, ponieważ zobaczcie, on teraz przyspiesza fajnie, natomiast kiedy wrzucę mu sprzęgło, to jest on nienaturalnie schamowywany, dlatego że prawe przednie koło i tylne prawe koło dosyć mocno trzyma tutaj zacisk hamulcowy. Musimy to rozebrać i jeszcze te zaciski zregenerować. Tutaj sypie mi się troszeczkę kurzu <laughs> na głowę. Będę zakurzony. No a tak poza tym widzicie, kierownica stoi krzywo. Jest to oczywiście wina tego, że te drążki z przodu są zupełnie rozjechane. I z tego co widzę, to którąś żarówkę teraz straciliśmy, ponieważ jakieś tutaj spięcia, jakieś tutaj przebicia na instalacji można zauważyć. Chyba któryś kierunkowskaz nie działa. No i co, a silnik tak poza tym ma swoją fajną moc. Most z tyłu jest w porządku. Tutaj patrząc po wczorajszej mojej jeszcze przejażdżce tym samochodem. I ogólnie silnik jest naprawdę petarda, jest bardzo zdrowy, fajnie brzmi, także z tego jestem mega, mega zadowolony. A takie rzeczy jak hamulce i inne rzeczy oczywiście Doprowadzimy do pełnej sprawności. Taki mam właśnie plan na ten samochód, żeby doprowadzić go technicznie, mechanicznie do pełnej sprawności, żeby mógł cieszyć kogoś, czy też nas fajnymi przejażdżkami. Natomiast jeśli chodzi o zewnętrzną jego część, on tak naprawdę i wymagałby lakierowania całościowego, żeby doprowadzić go do idealnego stanu. Natomiast na razie nie będziemy się tym zajmować. Podłoga jest zdrowa, fajna, ma tam jakieś 2-3 niepokojące punkty, którymi warto byłoby się zająć, ale tego na razie nie będziemy robić, tylko doprowadzimy go mechanicznie do pełnej sprawności. Skrzynia oczywiście jest tutaj pięciobiegowa, czego Wam wcześniej nie mówiłem. I naprawdę fajnie jeździ, natomiast tak jak Wam mówię, czuć, że te hamulce jeszcze trzymają i to jest duży problem w tym momencie, w tym samochodzie, ponieważ nie możemy go nawet do odpowiedniej prędkości rozpędzić. Także słuchajcie, jeśli chodzi o ogólne wrażenia z jazdy tym właśnie samochodem, dużym Fiatem nazwijmy to, w dieslu, to są one bardzo przyjemne. Fajnie ten silnik tutaj pracuje. Jednak ja bardzo lubię diesle, samochody z napędem diesla, także dla mnie jest to ok. Ten klekot mi się bardzo podoba i myślę, że ten samochód nawet ma lepsze właściwości jezdne niż właśnie ta zwykła jednostka 1.5. Natomiast jeszcze, żeby się co do tego wypowiedzieć, to trzeba poczekać, aż zrobimy właśnie cały układ tutaj kierowniczy, aż naprawimy hamulce i tak dalej. Wtedy ta jazda myślę, że będzie jeszcze, jeszcze bardziej przyjemna. Także wtedy również zaproszę Was na przejażdżkę. My bierzemy się do pracy. Dzięki wielkie za oglądnięcie dzisiejszego filmu i widzimy się następnym razem. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji, o skomentowaniu tego filmu, zostawieniu łapy w górę i pamiętajcie o tym, żeby zamawiać prenumeratę DeAgostini, bo w mojej ocenie są to naprawdę fajnie wykonane samochodziki. Sam tą prenumeratę zamówiłem, także zachęcam Was do tego. To mogą być Wasze pierwsze kolekcjonerskie pojazdy i od tego być może się zacznie, ale na pewno na tym się nie skończy, więc zachęcam Was do kupowania. Trzymajcie się ciepło, dzięki, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie. Hej!